Obiecałem już taki film jakiś czas temu. Dotyczy on się iPhone'a 17 Pro, a tak naprawdę aplikacji. Chciałem zrobić edycję 2026 tego, co sobie na tym telefonie zainstalowałem, ponieważ nie przenosiłem tych danych z poprzednich urządzeń, tylko zrobiłem nową, świeżą instalkę, tak, żeby mieć wszystko to, co potrzebuję. No i dzisiaj zdradzę wam tą wielką tajemnicę, co ja mam u siebie na telefonie. I pamiętajcie, to jest tajny materiał, nikomu go nie przesyłajcie. Zapraszam. Myślę, że wszystkim będzie wygodniej, jak to przedstawię wam w ten sposób. Jak widzicie, u mnie korzystam z iPhone'a w takiej formie, czyli z powiększonych ikon bez nazw aplikacji, ale żeby było łatwiej, to sobie przełączymy na małe ikonki i wtedy nam się pojawią nazwy wszystkich aplikacji. Oczywiście nad takimi oczywistymi oczywistościami jak Facebook czy różne inne elementy typu Twitter i tak dalej, to się nie będę pochylał, bo wiadomo, że to wiecie, co to jest, tylko po kolei będziemy lecieć od góry. Facebook i dwie aplikacje, potem X, dawny Twitter, Instagram, Google Keep do robienia notatek, YouTube, YouTube Studio, zdjęcia, aplikacja Dom, moja jedna z głównych aplikacji do sterowania całą chałupą. Jak widzicie, u mnie tego towaru jest naprawdę sporo podłączonego i nie wyobrażam sobie funkcjonowania w domu bez tych wszystkich rzeczy i przede wszystkim bez tych wszystkich automatyzacji, które dzieją się nawet na podstawie lokalizacji mojej, czy jestem tu, czy jestem tam, no wszystko się dzieje. Wiadomości, aplikacja główna moja teraz do wymieniania się z różnymi moimi znajomymi i przyjaciółmi wiadomościami, wszystkich innych w miarę porezygnowałem. Tesla, czyli kluczyk do mojego samochodu, który właśnie się ładuje. Protect jest to aplikacja, która pozwala na podglądanie zainstalowanych kamer u mnie w domu, takich co się dzieje u mnie na posesji. No i teraz przechodzę do takich już ciekawszych rzeczy. Nawigacyjne aplikacje to jest Google Maps, mapy Apple'owe, Apcoa Flow, czyli pewnie też znacie, jeżeli gdzieś jeździcie pod markety i w momencie, kiedy musicie płacić za te miejsca parkingowe, to jest ta aplikacja zaparkowana, żeby nie brać biletów. PlugShare dla ludzi, którzy posiadają samochody elektryczne, no to jedna z bardziej istotnych aplikacji z tego względu, że pokazuje wam najbliższe w waszej okolicy ładowarki do samochodów. I tutaj jest jak gdyby zagregowane wszystko, co jest dostępne na rynku, czyli jeżeli wchodzicie w aplikację Orlenu, to będziecie mieli ładowarki Orlenu, jeżeli wchodzicie w aplikację Shella, to będziecie mieli aplikację Shella, jeżeli tam różne inne, to jeżeli nie są roamingowe, to będziecie mieli aplikację danego producenta. Tutaj wszystko jest zagregowane w jednym miejscu, dużo filtrów, można sobie filtrować, czy chcecie tylko szybkie, czy chcecie tylko wolne, czy chcecie takie na noc, tak więc polecam, jak macie samochód elektryczny albo planujecie, to PlugShare i wtedy sobie sprawdzicie, co jest w okolicy. Greenway, aplikacja do ładowania samochodu, druga Orlen Charge również do ładowania samochodu. Tracker Manager, macie cały materiał o robieniu trackerów do samochodów, takich po 20 zł, które kupowałem na Amazonie i na AliExpressie. Odsyłam tego materiału, na pewno go znajdziecie. I to jest aplikacja, która pozwala na trackowanie tego, gdzie dany samochód się znajduje. I tutaj mam różne elementy pododawane. No i mam tutaj, że akurat samochód siedzi w chałupie. Tak więc tutaj mam podgląd do tego. Kolejna aplikacja Greencella. W tej aplikacji, jak widzicie, są moje ładowarki takie podręczne, które mam do samochodu. Bardzo fajne rozwiązanie Greencell Hubu. Znajdziecie pełen materiał u mnie na kanale i będziecie mogli sobie z tego korzystać. Aplikacja Club Echo jest w nawigacyjnych z tego względu, że u nas w galerii handlowej jest taka opcja, że w momencie, kiedy parkujecie, to na parkingu, mając samochód, możecie sobie wziąć dodatkową godzinę parkowania. Jedna godzina jest darmowa, druga dodatkowa jest za zero, ale no musicie mieć tą aplikację, tak więc u mnie ona jest w tej zakładce. Janosik, nie trzeba chyba nikomu tłumaczyć, do czego jest ta aplikacja. Ja używam teraz Janosika w formie takiej hardware'owej, tego takiego najmniejszego. Do niego jest aplikacja Y24 do konfiguracji, aplikacja Dragi do mojego urządzenia pomiarowego, jeśli chodzi o przyspieszenie samochodów, Nissan Connect do Nissana Leafa. Jest to aplikacja do sterowania, tak jak żeście widzieli do Tesli. Leaf Spy jest to aplikacja, która łączy się przez ODB, tak żeby można było sobie sprawdzić wszystkie błędy, status baterii w Nissanie Leafie, który również u mnie jest na stanie. Ding Ding Pi jest to aplikacja, w Nissanie Leafie jest zainstalowana taka kamera, tak więc jest to aplikacja do sterowania, do pobierania różnych rzeczy. I NRGkick to jest kolejna aplikacja do sterowania ładowarką, ale ona niestety u mnie nie działa z tego względu, że ja mam NRGkick Classic i muszę do niej zainstalować inną aplikację. Przechodzę do sklepu i ta aplikacja nie jest dostępna w moim regionie. Tak więc tutaj ta ładowarka mnie zawiodła niestety. Mogę sterować ją manualnie, ale nie mam już możliwości sterowania jej z aplikacji. Jeśli chodzi o różne alternatywne formy komunikacji, to mam jeszcze WhatsAppa, Messengera i Discorda, ale WhatsApp i Messenger, szczególnie Messenger, to już jest do krótkiego wykasowania. Przechodzę wszystko na iMessage i tam chciałbym mieć to w jednym miejscu. Przechodzę w aplikacje biurowe, aplikacja notatki, Gmail, jedna z moich głównych aplikacji pocztowych, kalendarz, poczta, arkusze, dokumenty. Używam Snapseeda do różnego rodzaju edycji zdjęć. Wybiorę jakieś zdjęcie, nie wiem, takie.
Wybiorę sobie je i przy takim zdjęciu na przykład mam swój wykreowany styl i ten styl będzie powodował to, że to zdjęcie będzie nabierało różnych fajnych, kontrastowych na przykład kolorów, tak jak tutaj. Tak więc jest ta aplikacja Snapseed Google'owa, polecam. Można te style eksportować, importować, tak więc do takiej szybkiej edycji zdjęć, jedna z fajniejszych aplikacji. Kolejna aplikacja Podgląd. Polecam aplikację Podgląd, bo ona ma możliwości skanowania, zapisywania, no czytnik PDF-ów, ale zagłębić się należałoby w większe możliwości tej aplikacji, chociażby skanowanie dokumentów, robienie odręcznych notatek na PDF-ach. Tak więc do tego ona się doskonale nadaje. Jest ona moim zdaniem niedoceniana, ale zwróćcie sobie uwagę na aplikację Podgląd. Narzędzia to są tak naprawdę narzędzia, jeśli chodzi o mój inteligentny dom. I co tutaj mamy? Xiaomi Home, bo mam trochę urządzeń od Xiaomi, które u mnie chodzą. Tak naprawdę to były urządzenia karowe, które w magiczny sposób zostały przeniesione do aplikacji Xiaomi. Dreame Home, czyli tutaj jest mój odkurzacz, który dba o czystość w salonie, X40 Ultra. Eufy Clean to jest ten odkurzacz, który używam na górze i on... O, muszę się zalogować niestety. Następna opcja to jest Aqara Home, opcja Nuki, mam zamek elektroniczny Nuki i mam zamek elektroniczny Yale, także macie te dwie rzeczy do znalezienia na kanale i do pooglądania. EcoFlow to jest sterowanie moimi bankami energii, które cały czas sobie monitoruję, sprawdzam i weryfikuję, jak one działają. Teraz jest aktualizacja, ale może nie będę tego robił, bo nam to za dużo czasu zajmie. Jak widzicie, tutaj nie ma aktualnie jakiejś produkcji, bo jest zima, jest zimno i nie ma słońca. Marstek to jest do zarządzania bankami energii. Czekam na słońce, żeby je odpowiednio wytestować. Fusion Solar to jest moja instalacja fotowoltaiczna. Tutaj też mam taki na bieżąco podgląd do tego, jak i ile energii się generuje. Jak widzicie, teraz tylko 0,59 kilowata idzie, bo tak jak powiedziałem, jest zima, jest zimno i się niewiele dzieje. Sunseeker Robot to jest aplikacja do kontrolowania robotów sprzątających. Eve to jest aplikacja, która kontroluje urządzeniami, które są w moim inteligentnym domu zainstalowane i o tyle fajna jest ta aplikacja Eve, bo mam dość dużo tych aplikacji, że ma coś takiego jak Thread Network i w momencie, kiedy sobie to uruchomicie, to ona będzie wam pokazywała wszystkie urządzenia, które chodzą w nowym standardzie Thread i od razu określała, czy one są routerem, czy są endpointem. Tak więc tu do analizowania takiej swojej sieci threadowej bardzo fajna aplikacja. Nawet jeżeli nie posiadacie urządzeń firmy Eve, ona będzie funkcjonowała i będzie wam wskazywała nawet te urządzenia firm innych, żeby sobie je zdiagnozować, zweryfikować. Możecie sobie wejść i też jakieś tam dodatkowe szczegóły sobie pooglądać. No na przykład tu są żarówki inteligentne i jak widzicie, one są widoczne w tej aplikacji. Tu mam coś z Eve, a wtedy troszeczkę więcej się tutaj pojawia informacji, ale z tego punktu widzenia ta aplikacja jest bardzo fajna i przydatna, polecam. M-Motion to jest do sterowania kosiarką, iRobot do sterowania odkurzaczem, SwitchBot do sterowania takim inteligentnym czytnikiem. A to po prostu u mnie leży. Mam taki dodatkowy jak gdyby termometr, plus on może sterować klimatyzacją w tym pomieszczeniu, gdzie mam komputery poumieszczone, tak więc dostaję też z tego powiadomienia, że na przykład się bardzo temperatura zmieniła i żeby się tym zainteresować. Tak więc to jest jeszcze zaszłość, ale używam. Nanoleaf to jest do sterowania urządzeń z firmy Nanoleaf. Powiem szczerze, że no tutaj na przykład żarówki jak gdyby wyrejestrowały się, no ale nadal są i działają w Apple Home, ale zginęły w tej aplikacji. Na razie jak wszystko działa, to nie ruszam. To głównie aplikacja do aktualizacji firmware'u. Twinkly to jest też aplikacja do zarządzania różnymi oświetleniami z firmy Twinkly. Używam szczególnie te takie świąteczne, jeżeli są. MyTefal to jest do sterowania moim inteligentnym garnkiem. Jak widzicie, rzadko z nim steruję, bo nie jestem zalogowany. Kolejna opcja inteligentnego domu to jest Qingping. Takie termometry mam dwa, które są termometrami threadowymi i są zainstalowane w pomieszczeniach. I tutaj no, trzeba by było być w pobliżu tego urządzenia, żeby ściągnąć z niego dane. No teraz się ściągnęła temperatura i on też będzie te wszystkie wykresy temperatury tutaj nam zaciągał. Słuchajcie, urządzenia w miarę fajne, niestety czasami się wieszają, trzeba je restartować przez wyjęcie baterii, tak więc tu jest taka moja obserwacja. TempSpike to jest termometr, który się montuje w jakichś potrawach, które gotujecie, pieczecie w stekach. JBL On to jest do sterowania głośnikami JBL. Mam tego JBL-a w wersji Wi-Fi. Czasami trzeba firmware zainstalować, tak więc używam tej aplikacji. Groove Home to jest kolejne oświetlenie. Ember to jest aplikacja do sterowania. Nie wiem, czy się wejdzie moim inteligentnym kubkiem, gdzie ustawiam sobie jego temperaturę, jaką ma utrzymywać kawce, ale nie jest w zasięgu, bo jest na dole. Tak więc kubek Ember też znajdziecie na kanale Test Hub i trzeba sobie do niego dojść i popatrzeć, jak on działa, bo polecam. Fajnie się spisuje, działa już dość długo od czasu zrobienia tamtej relacji i nadal funkcjonuje. Integra zarządzania alarmem, Sonos, zarządzanie moim systemem muzycznym. Mam dwie instancje, jak gdyby soundbar, który siedzi na dole i dwa razy Sonos Era 300, które siedzą u góry. Doskonałe głośniki, jestem z nich bardzo zadowolony. Oprogramowanie czasami kuleje, czasami są jakieś drobne problemy, ale generalnie na razie nie widzę nic innego, na co bym je zamienił. Meross, aplikacja do aktualizacji urządzeń, które chodzą w moim inteligentnym domu od firmy Meross. Security, tutaj mam taką czujkę przeciwpożarową, która też działa u mnie w Pałacu Gubernatora, jak widzicie. I to jest czujka, która się raz na jakiś czas łączy z Wi-Fi i na wypadek alarmu ona będzie się aktywowała i przekazywała informacje. Oprócz tego, że hałasowała, to dostanę też powiadomienie, że się chałupa pali.
Oraz dostęp do aplikacji Supla. Mam z Supli kilka urządzeń, a czy tak naprawdę to mam licznik i mam dwa dodatkowe wyłączniki światła, eksperymentalne urządzenia. Biurowe, no to są moje, można by powiedzieć, takie aplikacje do banku, tak więc tutaj to będziecie mieli to, co używacie w banku plus klasyczny mObywatel. Podróże, czyli tak, tłumaczenia, korzystam z Airbnb. Co prawda pierwszy raz skorzystałem ostatnio, ale spodobała mi się ta forma. Booking, Agoda, Agoda fajniej w Azji działa. Hotel Tonight, polecam wam taką aplikację z racji tego, że tutaj jak wejdziecie w tą aplikację, to ona wam nie wyświetla tak jak na Bookingu w dużych miastach, nie wiem, 12 tysięcy propozycji, tylko dostajecie takie the best of w danym regionie. I też ostatnio jak jeździłem gdzieś tam po Teksasie, to korzystałem z tego i tutaj znajdowałem dobre oferty. I pewnie jakbyśmy weszli gdzieś w jakąś historię, no to byście widzieli, że trochę tych wszystkich rzeczy przy pomocy tej aplikacji wynajmowałem. Uber, to nie trzeba nikomu mówić, przejazdy płatne, Uber, Bolt. Splitwise jest to taka aplikacja, z którą instalujecie sobie, jeżeli gdzieś jedziecie ze znajomymi w większej ilości osób, to wszystkie wydatki, niezależnie kto będzie ponosił, wpisujecie sobie do Splitwise'a, a potem ten Splitwise wam to wszystko dzieli. XE to jest taki konwerter walutowy, teraz to tak naprawdę jest w kalkulatorze jabłkowym, ale przez jeszcze takie przyzwyczajenie do tego używam tej aplikacji pewnie już nie za długo. Miles and More to jest do zbierania mil, bądź to przez loty samolotem, bądź to przez kartę, której używam, płatniczej, i ona tam też zbiera mi te mile, które później można sobie wymieniać na różne rzeczy, łącznie z biletami samolotowymi. Aplikacja Turo. Aplikacja Turo to jest nic innego jak takie Airbnb do samochodów, czyli jeżeli jedziecie sobie gdzieś za granicę, chcecie jakiś samochód wynająć, to po prostu od osoby prywatnej za pośrednictwem tej aplikacji sobie wynajmujecie samochód i jak widzicie, moje dwa wynajęcia to była Tesla Model S, którą w 18 roku wypożyczałem, i ostatni wyjazd do Teksasu to była Model 3 od Nathana była wzięta i tutaj za pomocą tego 21 septembra do 11 oktobra <clears throat> spongliszujemy, jeździłem tym samochodem i tutaj też widać ile, jak, co, ile. Za pomocą tej aplikacji też się kontaktujecie z człowiekiem, od którego pożyczacie samochód. Tak więc no to jest, no polecam też tą opcję, jeżeli chcecie coś innego, co nie jest dostępne w wypożyczalni. Ja koniecznie chciałem mieć elektryka z FSD, a w żadnej wypożyczalni nie znalazłem. Rozrywka.
Just Watch to jest bardzo fajna aplikacja, polecam wam, żeby ją mieć u siebie, ponieważ ona wam pozwala wyszukiwać jakieś filmy, które chcecie i w zależności od tego, jakie macie, no możemy sobie tutaj wejść na przykład w nowe. Pojawiają wam się, co się pojawiło nowe, albo jakie są popularne. Jak się pojawia jakiś popularny serial, to się w niego wklikujecie i widzicie, że on jest dostępny w streamie w Prime Video, a w kinie jest dostępny w takich to oto miejscach. I co najważniejsze, jak sobie to zainstalujecie na Apple TV, czy macie tutaj u siebie na telefonie i wam się jakiś tam element spodoba, to po prostu po kliknięciu, jakiś ten film wam się spodoba, po prostu po kliknięciu, że chcecie go, nie wiem, zobaczyć sobie na Canal Plusie, no to on wam automatycznie uruchomi aplikację Canal Plusa i na tej aplikacji Canal Plusa wam to ten film znajdzie, nie? Czy w Netflixie, czy gdzieś, gdzie tam sobie klikniecie. Tak więc polecam taką aplikację do tego, żeby sobie dodawać swoje filmy, które wam się mogą spodobać. Jak znajomi wam powiedzą, że oglądałem coś fajnego, to sobie wyszukacie dany film, sobie go możecie dodać do listy i ewentualnie też sobie zaznaczacie, które platformy streamingowe macie w swojej dyspozycji. Apple TV, streaming, podcasty, no to są Apple'owe podcasty, muzyka Apple'owa, mam wykupioną, zrezygnowałem ze Spotify'a z racji tego, że mam wykupiony Apple'owy abonament. Przypominam, że jeżeli macie Apple'ową muzykę i przenosicie się ze Spotify'a, to natywnie aplikacja obsługuje możliwość importu tych wszystkich playlist, które żeście mieli w Spotify'u. Ja może przygotuję na tą okoliczność film, żeby to było wszystko jasne i przejrzyste. YouTube Music też mam z racji tego, że jestem użytkownikiem premium, to też ten YouTube Music mam dostępny dla mnie. Płacę dwa razy za to samo. Receiver jest to taka aplikacja do używania i słuchania radia. Używam dość głównie Frisky Radio słucham albo Hit Giganten, ale widzicie, że też mam kilka dodatkowych rzeczy dostępne. Jeżeli mam głośnik na przykład bezprzewodowy podłączony przez Wi-Fi, odpalam sobie na tym i rzucam na dany głośnik. Audioteka, tutaj moja audiobooki, które lubię, które słucham w momencie, kiedy spaceruję. Ostatnio znalazłem taką stronę Woblink, też tam kilka rzeczy testowo kupiłem z racji tego, że tutaj były jakieś ceny rozsądne, bo w Audiotece strasznie jest drogo. Ja nie potrzebuję wykupować abonamentu, bo nie jestem jakimś takim namiętnym słuchaczem, żeby płacić jeszcze dodatkowy abonament za te książki, a same książki, jak już przychodzi do kupowania, to są naprawdę w paskarskich cenach w Audiotece, tak więc tutaj jest dużo taniej. Mam też swoją półkę, jeśli chodzi o angielskie audiobooki i też sobie ich słucham. Tak więc z rozrywki tyle. Nie mam tutaj Netflixów, bo nie oglądam na telefonie, także mam tutaj tylko te bardziej związane z muzyką rzeczy, plus mam Apple TV, Miałem dawniej poinstalowane, ale nie korzystałem, tak więc po reinstalacji tego nie instalowałem. Kolejna opcja, oczywiście App Store, InPost, tu są związane aplikacje z zakupami, Lidl Plus, bo wiadomo, musicie mieć te wszystkie śmierdzące aplikacje, żeby wam naliczali rabaty. Możecie oczywiście być twardzi i sobie nie naliczać tych rabatów, ale że wewnętrzna cebura we mnie drzemie, no to ja lubię jednak kupować jak się da taniej. McDonald's, KFC, Northfish, Amazon, Allegro, Costa Coffee, tam chodzimy sobie na kawki. Maxizo, kupujemy dla psa cytryny różne rzeczy. Kaufland, Supercards. To jest fajna aplikacja, która wam pozwala na agregowanie wszystkich kart w jednym miejscu, czyli jak macie karty lojalnościowe, nie wiem, z Lidla czy z innych rzeczy, to możecie mieć je w jednym miejscu, a nie przeklikiwać się pomiędzy poszczególnymi aplikacjami. Co najważniejsze, również ta aplikacja działa na zegarku jabłkowym, czyli zegarkiem możecie sobie sczytać swoją kartę z Makro, z Lidla przy kasie i od razu zegarkiem zapłacić bez potrzeby wchodzenia w aplikację Lidlową i klikania jakichś niepotrzebnych rzeczy. OLX, Ceneo, AliExpress, Pepper do sprawdzania jakichś tam promocji cenowych, Żabka, Biedronka, DPT Mobile, InPost Fresh i Burger King. Takie wszystkie aplikacje związane z zakupami. TikTok, wiadomo. Kolejna opcja jest Blackmagic Cam. Polecam tą aplikację. Jeżeli chcecie sobie używać w bardziej zaawansowany sposób kamery w telefonie, w iPhone'ie. Daje dużo większe możliwości niż standardowa aplikacja. Wszystkie media potem możecie sobie airdropem przerzucić do komputera. To jest aplikacja, której ja używam do tych wszystkich nagrań, które widzicie, że czasami coś nagrywam z iPhone'a, albo nawet nie widzicie, że nagrywam z iPhone'a, bo coraz więcej nagrywam z iPhone'a z racji tego, że jest tu naprawdę bardzo dobra kamera. Audio może jeszcze nie jest na takim poziomie, jak ja bym chciał, ale można też tutaj obsługiwać zewnętrzne mikrofony i tak się czasami dzieje, że ja podpinam do tego zewnętrzny mikrofon. Dużo opcji, jeżeli potrzebujecie więcej od wideo, chcecie więcej, chcecie ustawień manualnych, czegokolwiek, to to jest moja ulubiona aplikacja. Mam też drugą, za chwilę się o niej dowiecie. Jeśli chodzi o biurowe, to tak naprawdę się powinno nazywać AI, to są te agenty, z których ja korzystam, czyli ChatGPT, Copilot, Perplexity i Grok. Najczęściej ostatnio z Groka korzystam. Na dole telefon, przeglądarka, klasyczny aparat, no i ustawienia. Następna opcja to są te, które są aplikacjami jabłkowymi. Najczęściej z tego wszystkiego używam Znajdź, bo tutaj też mam dużo rzeczy, jeśli chodzi o przedmioty pododawanych, łącznie z tym, że mój pies i cytryna też ma swojego AirTaga. Jakby się tam gdzieś w krzakach zapodziała, to jestem w stanie ją dość łatwo znaleźć dzięki temu. Aplikacja Power, czyli tu są aplikacje do sterowania różnymi moimi zasilaczami, powerbankami, No chociażby pierwsza z brzegu aplikacja Anker, bo tutaj będzie mi ładowarka obok mnie leżąca się na pewno zgłosi, bo jest podłączona przez Wi-Fi. No i mogę sobie wejść w ładowarkę i na przykład ją zaktualizować. Widzę, że jest nowa wersja, ale to zaktualizuję poza ekranem. Bluetti to jest kolejny powerbank. MC3000 to jest ładowarka, znajdziecie jej recenzję na kanale do ładowania takich akumulatorów, no w zasadzie wszystkich możliwych akumulatorów i też kolejny power bank. Następna opcja to są biurowe. W biurowych mam tak naprawdę OneDrive, dysk i zdjęcia Google, bo czasami robię coś takiego, że po jakimś wyczyszczeniu zdjęć, bo robię często czyszczenie zdjęć z racji tego, że no, bym chciał po prostu mieć tylko te fajne zdjęcia, tak więc często przeglądając te zdjęcia gdzieś tam w jakimś ustronnym miejscu, wykasowywuję je na bieżąco, a potem raz na jakiś czas jeszcze sobie, oprócz tego, że mam to w jabłkowej chmurze, przerzucam to do chmury Google'owej. Watch to jest aplikacja zegarka, RoboForm, no przeszedłem już teraz tak naprawdę na hasła, które są w chmurze. To jest taka, można by powiedzieć, zaszła aplikacja. Tu jest dość ciekawa aplikacja Blip. Aplikacja Blip pozwala, że na przykład teraz wam się powinien pojawić telefon androidowy i jakbym chciał coś z telefonu androidowego, bo czasami coś nagrywam moim Google Pixelem, ale chciałbym to mieć albo na Macu, albo na drugim telefonie, który jest telefonem jabłkowym. Ten AirDrop niby tam działa, ale tak naprawdę możecie sobie na każdym dowolnym telefonie z Androidem, czy na Windowsie, czy na czymkolwiek zainstalować tą aplikację Blip i jej korzystać. I wchodzę sobie teraz na Androidzie, że chcę wysłać zdjęcie, wybiorę sobie zdjęcie, robię gotowe i wybieram, że mam wysłać do mnie na telefon. I w tej sekundzie zdjęcie, film, dokument, cokolwiek z innego urządzenia przechodzi na inne urządzenie. I tak jak powiedziałem, to jest multiplatformowa, będzie działała i na iOSie, i na macOSie, i na Windowsie, i na Androidzie. Tak więc dzięki temu, jeżeli jesteście w dwóch różnych ekosystemach, to możecie sobie w ten sposób przenosić te elementy pomiędzy różnymi systemami. Tak więc to może być dla wielu odkrycie. Bardzo fajnie działa, nieźle. Windy, moja ulubiona prognoza pogody. Z niej korzystam najczęściej, jeżeli są jakieś takie dramatyczne zdarzenia pogodowe, to zawsze tutaj sobie obserwuję, co się dzieje, jak się dzieje. Kolejna opcja Davis to jest moja stacja pogodowa. Możecie sobie zainstalować taką aplikację u siebie i sobie poszukać, co macie u siebie w okolicy i on wam znajdzie, że czekacie w Miedzianej Górze, co się znajdzie i pokaże mi, że akurat jest moja. Ale jak jesteście z Kielc, to możecie sobie znaleźć stację, która jest na trzecim LO Norwida. No i teraz jak wejdziemy sobie w tą aplikację, to widzimy, jak to wygląda. -2, odczuwalna 3. No i te wszystkie parametry, które ta stacja pogodowa u mnie mierzy, łącznie z tym, że jest moduł do sprawdzania zanieczyszczeń w powietrzu. Tak więc to jest dość przydatne, wiecie, kiedy wyjść, kiedy nie wychodzić, kiedy ludzie napalili w piecu. Alipay, no to jest to aplikacja, którą używa się w Chinach na wyjeździe. Aplikacja do Decathlonu jeszcze nie przerzucona do aplikacji zakupowych. Temtop to jest taka aplikacja, do której mam teraz podłączony czujnik CO2 w sypialni i analizuję, czy powietrze w tej sypialni jest dobre czy niedobre. Widzicie, że zaraz tutaj po uruchomieniu tego czujnika było bardzo źle, a potem wprowadziłem zmiany i już te poziomy są takie no, dużo, dużo lepsze, można powiedzieć akceptowalne. Widzę, że nawet Bluetooth się połączył i mamy teraz aktualne od 478 i temperaturę 20 stopni. W sypialni zawsze chłodniej. XEF, no to wiadomo, że do faktur. Kolejną ciekawą opcją właśnie związaną z filmowaniem to jest Final Cut Pro. Ja ją też nadal używam, kiedyś z niej głównie korzystałem i tutaj na przykład nagrywam sobie różnego rodzaju materiały, które na TestHubie używam, a na tamtej Blackmagic używam to, co na kanał Mocny Vlog rejestruję. I teraz na przykład to było zarejestrowane, użyte, wykasowane. Kolejna opcja to jest aplikacja do mojego licznika Geigera. MySondeGo jest to aplikacja do znajdowywania sond meteorologicznych. Czasem mnie to kręci i bawi. Drone Tower, no to aplikacja do zgłaszania swoich lotów dronem. Next Space Flight, bardzo fajna aplikacja. Ja tutaj sobie śledzę różne starty rakiet. Możecie sobie włączyć powiadomienia, możecie sobie zobaczyć, kiedy Starship leci, jakie są najbliższe starty i ja czekam na, on chyba będzie w marcu, zobaczymy. O, Artemis 2, widzicie, że mam dzwoneczek włączony. Na razie jest na 3 marca planowany. Zobaczymy, czy się nie przesunie. Ale to jest fajne do trakowania wszystkich startów, jakie się odbywają. Co to jest za aplikacja? Tego nie pamiętam. A, do radiotelefonu. Następnie PGE, zgłaszanie awarii w PGE. Do podróży jeszcze mam tutaj moje wirtualne karty. Airalo, jak widzicie, głównie używam. Mam też Orange'a i Playa aplikacje. W narzędziach mam narzędzia do zarządzania moją siecią UniFi, mam do zarządzania mikrotikami, też mam tutaj kilka takich urządzeń. Mam też do zarządzania Starlinkiem oraz DS Finder, czyli do NASA Synology. Kolejna aplikacja IEM to jest do komunikowania się z aplikacjami, z aparatami Sony. Insta360 obsługuje kamery Insta60, DJI Fly obsługuje dron, DJI Mimo obsługuje kamery od DJI, aplikacja Lotto do sprawdzania wyników, Home Connect, aplikacja z Boscha, w której będę miał informację, że moja zmywarka zakończyła pracę. Następnie z aplikacji sportowych, no to wiecie, że jestem wysokiej klasy strzelcem sportowym z doskonałymi wynikami i mam program do balistyki, do takiego komputera balistycznego jest pierwszy, drugi jest Ballistic X, gdzie mogę sobie swoje strzelanki umieszczać, plus dodatkowo te wszystkie parametry wprowadzać. Jako że w zeszłym roku nie strzelałem ze względu na kontuzję, to Tak szczerze nie pamiętam nawet, jak ten program się obsługuje, ale jest i można sobie na przykład, no tutaj pamiętam, że to było na 100 metrów strzelane. Widać, że jest w miarę dobre skupienie, no ale celność trzeba by tutaj wykalibrować odpowiednio lunetę, a to było chyba na 300 metrów strzelanie, no też w miarę skupienie dobre, ale trzeba by je przenieść trochę w inne miejsce. Tak więc tego używam do zapisków tarczowych i jeszcze mam ShotView, to jest aplikacja do radaru, który będzie sprawdzał, jaka jest prędkość wylotowa pocisków w momencie, kiedy oddaje strzał. To jest fajne, jeszcze chciałbym to wszystko połączyć razem z opcją pomiaru tłumików, ale to może w tym roku się uda. Zdrowie i fitness to mam do Garmina, ale tak naprawdę zdrowie i fitness to on mi chyba sam dał tą nazwę, bo tu są aplikacje do nawigacji offline'owej Garminowej. To jest aplikacja Top Infrared do zarządzania kamerą termowizyjną i High Micro Viewer też do drugiej kamery termowizyjnych. Find Radar to do lokalizacji samolotów, RVNC, jeżeli potrzebuję skorzystać z protokołu VNC na jabłku, to jest właśnie taka aplikacja. JBL Portable to jest aplikacja do głośników, Audio Connect też aplikacja do łączenia się z słuchawkami bezprzewodowymi firmy Technics, JMGO zarządzanie projektorem, Zello to jest aplikacja do komunikacji takiej, można by powiedzieć, a la walkie-talkie. Bardzo fajna aplikacja, korzystam z niej, ale na urządzeniu zewnętrznym. Jeżeli doczekałeś do końca, to piszesz w komentarzu szafa gra, bo nie wiem, czy był sens tworzenia tego materiału, ale mam nadzieję, że był. Tradycyjnie zachęcam Was do komentowania, do oceny filmu, subskrypcji kanału, jak i napisania, czego mi brakuje w aplikacjach. To może w edycji na kolejny rok oczywiście Wasza propozycja też się u mnie pojawi. Zapraszam do dzielenia się swoimi apkami.